Wiesz co, no w sposób naoczny i empiryczny znowu zrozumiałem, czym się różni praktycznie od teoretycznie, bo teoretycznie to Mamed wygrał trzy rundy, a praktycznie przegrał walkę.
To prawda. Chciałbyś zobaczyć rewanż?
Pewnie tak. Pewnie tak. Pewnie byłoby to interesujące i jakby Mamed zrobił porządek z ręką, to myślę, że nie byłbym odosobniony w tej chęci. Ale jeżeli mnie pytasz, czy wolę Mameda oglądać w rękawicach bokserskich czy MMA, no to odpowiedź jest prosta. Myślę, że jest jeszcze na tyle zdrowy i świeży, choć jest w wieku ludzi, którzy już tyle zdrowia nie mają, że jeżeli jest tam jeszcze 10% tej energii, którą można się podzielić z fanami, to niech się dzieli w przestrzeni, która jest dla niego stworzona, MMA jest dla niego stworzona.